Dzień dobry, dzisiaj trudny temat. Bardzo trudny temat i nie wiem, czy da radę go powiedzieć szybko. To jest zły wstęp, ale prawdziwy. Moi drodzy, jeżeli, tak powiem jeszcze, jeżeli czegoś nie dopowiem, czegoś nie... gdzieś tam coś mi ucieknie lub czegoś nie zrozumiesz, to nie potępiaj, nie krytykuj. Prawdopodobnie wynika to z tego, że no, jestem spięty czasem, jakimiś normami czasu i nie chcę ludzi zanudzić. Moi drodzy, moi mili państwo, Bóg żąda od nas wszystkiego, tak? I nie ma czegoś takiego w chrześcijaństwie, w prawdziwym chrześcijaństwie, w biblijnym chrześcijaństwie, że człowiek żyje trochę dla Boga i trochę dla siebie. Że ty wybierasz, ile chcesz duchowości, a ile chcesz żyć dla ciała. Nie ma tego, to nie istnieje. Czyli to jest, ale to nie istnieje w sensie, nie powinno być tego. To nie jest chrześcijaństwo takie, jakie Bóg by widział. To nie jest naśladowanie Chrystusa, bo Chrystus tak nie robił. A tym jest chrześcijaństwo, tak? Jest naśladowaniem Chrystusa. Także moi drodzy, Bóg chce wszystkiego. Bóg chce, byś ty naśladował. Ojciec chce, byś ty naśladował Syna. Tego chce Ojciec. Ojciec chce posłuszeństwa. Jezus powiedział, kto chce pójść za mną, a nie zaprze się samego siebie, nie jest mi godzien. Zaparcie się samego siebie nie oznacza, że ty będziesz chodził w brudnych spodniach, bo masz to gdzieś. Zaparcie się samego siebie nie oznacza, że ty nie pójdziesz z żoną na kolację, tylko dasz wszystkie pieniądze na cerkwie i twoja żona będzie sobie myślała, no szkoda, że on nie widzi moich potrzeb. A ty powiesz, jak to, żono? Ja chrześcijanin jestem. Taka sytuacja już była. Podobna. W Biblii opisana. Jak była sobie gromada faryzeuszy, uczonych w piśmie, tam bardzo mądrych ludzi, wykształconych, światłych, takich liderów religijnych ówczesnych czasów w Izraelu i pewien młody wiekowo rabin. I ten młody rabin mówi do tych ludzi, co wy robicie? Jak wy możecie w ogóle? Nakaz, który dał Bóg Mojżeszowi o tym, że człowiek ma czcić, szanować ojca i matkę i ma im łożyć na ich utrzymanie, to wy mówicie, nie musisz tego robić, jeżeli dasz nam, <clears throat> dasz Panu Bogu. Nie, oni tak nie mówili Panu Bogu, bo oni mówili bardziej poprawnie. Jeżeli dasz Bogu na świątynię, to nie musisz dawać rodzicom. Czy wy widzicie, Jezus ich za to bardzo mocno Dał im po uszach. Czy wy widzicie tutaj podobieństwo? Czy dostrzegacie podobieństwo? Bóg chce, abyś ty oddał wszystko Mu na służbę. Taka jest wola Ojca, aby twoje życie służyło do budowania Królestwa Bożego. Taka jest wola Ojca, ale nie oznacza to, że wolą Ojca jest to, byś ty przez swoje traumatyczne przeżycia, swoje zranienia, swoje zrozumienie krzywdził innych, nazywając to Bożą wolą. Że Bóg taki jest, to my tak będziemy robić. Ja taki będę. Ja taki będę. Mnie nie interesuje. Mnie tylko duchowe rzeczy interesują. Jakbyś był taki duchowy, to wiedziałbyś, że miłosierdzia chce, a nie ofiary. Miłości chce. Nie chce ofiar. Nie chce poświęcenia. Chce miłości. Byś wiedział, że to duch daje życie, a litera, sucha litera, to co ty robisz, nie robisz, wolno, nie wolno, zabija. Nie masz mieć umiaru w tym, aby żyć w duchowy sposób. Ale życie w duchowy sposób nie oznacza ranienia innych i ograbiania innych z radości tym, że ty tak widzisz świat. Ty będziesz twardym chrześcijaninem. Bo Biblia mówi. Najczęściej ludzie, którzy mówią, Biblia mówi, powinni zrozumieć, że Biblia, co ona mówi? Że Biblia mówi o miłości, o zachęcie, że to, co zrobił Jezus, to była miłość totalna. Totalna. I nawet jak Piotr nimi się zaparł, ale jak przysięgał, to Jezus już go zachęcał, ale jak się upamiętasz, to umacniaj braci. Jak się nawrócisz do mnie, umacniaj braci. Już go zachęcał, zrób to, rób to, bo będą tego potrzebować. Moi drodzy, Bóg chce, tak ja wierzę, to jest moje prywatne wierzenie, nikomu nie każę tak wierzyć, że Bóg chce, aby Kościół zrozumiał, że jest coś takiego jak optymalność. Jak optymalność na dany czas, na dany okres jest optymalność, bo jest czas siania i czas zbierania.
Czas radości i czas płaczu. Czas rzucania kamieni i czas zbierania kamieni. Są różne czasy. I w różnych czasach, w różny sposób, w inny sposób można żyć maksymalnie duchowo. Inaczej duchowo się żyje, kiedy jest bieda dookoła i wtedy roztrwaniać pieniądze na restaurację byłoby ciężko. Natomiast kiedy żyjesz w dostatku i ty nie pójdziesz, tylko ty dasz na tacę, żeby się lepiej poczuć, a twoja żona mówi, szkoda, że nie poszliśmy na kolację. Szkoda, że coś tam. Taki przykład z tą żoną, wiecie. Ale myślę, że dla wielu z was bardzo cenny, trafny. Moi drodzy, Bóg chce być Panem twojego życia. Chce móc ingerować w twoje życie. Chce móc prowadzić cię przez to życie. Chce móc błogosławić innych twoim życiem. Rozumiesz? A błogosławienie innych nie polega na tym, że ty będziesz taki twardy i wszystko Bogu oddasz. I nic cię nie interesuje. Tylko Bóg. A wkoło ciebie ludzie płaczą. To nie jest duchowe. Wiecie, kto najwięcej płakał wkoło Jezusa? On. Pomyślcie o tym. Pokój wam.